Halo? Dzień dobry, zostałem połączony ze szpecem, tak?
O co chodzi?
To jeszcze raz powiem, o co chodzi. Marek Zapaśnik z tej strony, kłania się zespół pracowników Metrobudowy, Metrobudowa Rhythm and Blues Orchestra Manners in the Dark. Proszę pana, poszukujemy ryla w tej chwili. Znaczy dla mnie, bo ja będę głównie na wokalu, proszę pana, i szukam tego.
Czego?
Ryla.
A co to jest?
Znaczy ryl, nie wie pan, co to jest?
Nie, albo nie zrozumiałem, co pan powiedział, albo nie wiem. Nic mi to nie mówi.
Aha, bo to jeden kolega mi mówił, żebym tego poszukał, wie pan, że to jest podobno...
Ryl?
Tak.
Ja nie wiem, co to jest.
Bo wie pan jeszcze
Do czego to ma być?
do śpiewania.
Ale to chodzi co, o efekt, o echo?
Zaraz panu powiem, o co chodzi.
No.
Jeden mi kolega powiedział, że taka... Zna pan Rodowicz? Zna pan Rodowicz, nie?
Aha.
No to ten kolega mi powiedział, że ona super śpiewa, bo ładnie śpiewa, prawda?
No.
Głos ma ładny. Że podobno Rodowicz Maryla i właśnie dlatego ładnie śpiewa.
Ja nie wiem, co to jest, my pierwsze słyszę. Może to jest jakiś relay, jakiś opóźniacz, albo ewentualnie, nie wiem, multiefekt.
Aha, że to się do ust wsadza, tak?
Nie wiem naprawdę, o co chodzi. Nic mi to nie mówi.
No proszę pana, ten kolega mi tak właśnie tłumaczył, że...
<laughs> To niech pan kolega wytłumaczy dokładniej, no i mnie to osobiście nic nie mówi.
Aha. Nic panu nie mówi, że Rodowicz Maryla?
Nie. Marira tak, ale nie ten ryl, no co to jest ten ryl?
No ja też nie wiem dokładnie.
A no to...
Bo ja nie jestem profesjonalistą w ogóle.
Rozumiem, no to trzeba się lepiej dowiedzieć, bo nie ukrywam, że to może być coś bardzo znanego, ale nazwa jest jakaś, no kosmiczna, nic mi to nie mówi.
Aha. Nic panu nie mówi?
Ta nazwa.
Aha, ta nazwa nic panu nie mówi.
Tak.
No tak właśnie, coś mnie to zastanawia, co to może być. On tłumaczył, że to jest właśnie kwestia tego, że taki głos lepszy wychodzi. Bo słyszy pan, ja tak mówię w ogóle, ten, mam trochę wymowę nie tą, prawda, i tak dalej, no.
Rozumiem, ale tak jak panu powiedziałem, panu to nic nie mówi, ale mnie również nic to nie powiedziało.
Aha, dobrze, dobrze. To ja się postaram dokładnie się
No właśnie, bo prosiłbym.
zorientować. A może ma pan telefon do tej Rodowicz, to ja się dowiem od niej, jakiego ona Maryla.
Nie.
Dobrze?
Nie.
Dobrze. Dobrze, to ja sam spróbuję. Dziękuję.